Przywitajcie je bardzo serdecznie. Najpierw Monika, najlepsza polska dziennikarka, Laskowska! W międzyczasie ochroniarzy proszę troszkę bliżej do środka, bo mogą się przydać. Nie no, tutaj mamy rekordzistkę na tę chwilę, czterdzieści osiem sześćset. No. Także naprawdę potężne, potężne, potężne ilości kilogramów. A już w tym momencie jej przeciwniczka, zapraszam. A jej przeciwniczką oczywiście Nikola Nikita Alokin. No i ponownie mamy nowy rekord. Wojtek Sobierajski mógłby być zazdrosny. czterdzieści sześć kilogramów. Dziewczyny, zapraszam was tutaj do face to face'a. Niechaj będzie gorąco.
Jesteś gotowa na porażkę? Przemilczysz, co? Nie masz dzisiaj nic do powiedzenia? Taka odważna, co? Nie trzęś się tak. Zmarszczek dostaniesz, kochana. Weźcie jej coś na uspokojenie, dajcie. Ktoś tu zaczyna płakać. Na łezki cię bierze, co? Dzisiaj ciebie.
Nikola, skąd ta zmiana? Skąd ta pewność siebie, która raz jest, raz jej nie ma?
Jak mam być szczera, już się nie dam zastraszyć. Plus mam bardzo dobrych ludzi dookoła siebie, jak mogłaś zauważyć. Już się kolegami nie zabronisz, nie obronisz.
Co powiesz, Monika, na temat tego zastraszania rzekomego?
Oszustka z samymi oszustami. Tyle.
Się tak nie denerwuj, bo się popłaczesz. Plus zmarszczki ci się zrobią.
Niesamowicie gorący pojedynek. Dziewczyny, jeszcze macie chwilę na face to face'a i za chwileczkę pozycja bokserska. Nikola niezwykle pewna siebie, Monika wpatrzona w nią niczym sroka w gnat, absolutnie skupiona.
Po dziesięciu energolach. Chcesz mi coś powiedzieć przed walką?
Wiesz, co ja ci powiem, jak wygram? Folk Style Wrestling, baby. Wiesz, co to znaczy, nie? Roszkiewicz M M A. Będziesz jutro zgnojona w tym oktagonie. A wiesz za co? Za tą rodzinę, bo to jest kurwa świętość, której się nie tyka.
Monika, jak się czujesz z tym, że dziewiętnastoletnia dziewczyna mówi ci, że zostaniesz zgnojona?
To jest właśnie jej poziom, do którego nie zniżę się.
Panie i panowie, pozycja bokserska. Nikita kontra najlepsza polska dziennikarka. Jeden z trzynastu niesamowitych pojedynków. Tutaj może wydarzyć się absolutnie wszystko. Dziękujemy serdecznie, dziewczyny. Jutro wasz wielki dzień.